Co za talent!
Powiedz mi, z czym do nas przyszłaś?
Przyszłam do Was z piosenką Melanie Martinez, Mad Hatter. Właśnie ostatnio postanowiłam trochę zmienić zainteresowanie co do muzyki i z hip-hopu i rocku przeskoczyłam nagle na taki lekki pop, powiedzmy taki trochę rap w niektórych piosenkach, ale...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Opowiadaj o sobie.
Otóż jestem Kinga, mam 15 lat. Od dziecka miałam jakąś styczność z tą muzyką, natomiast te gatunki, którymi się interesowałam, przejawiały się i zmieniały się na pewno. I tutaj przyszłam, żeby po prostu sprawdzić się i zobaczyć, co tak naprawdę umiem i żeby zebrać jakieś nowe doświadczenie.
Jaka muzyka teraz ci się podoba?
Aktualnie to jest taki trochę pop, a hip-hop. Znaczy to jest taka trochę lekka odmiana hip-hopu według mnie. Nie jest to jakaś taki ciężki rap, czy coś takiego.
A 2 lata temu?
A 2 lata temu to był hip-hop może i taki rap i rock.
Czyli krążysz w podobnych cały czas rejonach. Kingo, co nam dzisiaj zaśpiewasz?
Tak, ale... Dzisiaj zaśpiewam utwór Melanie Martinez, Mad Hatter.
Słuchamy.
My friends go up they run, skinny deep up house for fun. Popping, popping balloons with guns, get high up helium, we pair our roses red. Each sheet from a different person's head is dream. Dream is a killer, getting drunk with the blue capital. Now I'm peeling the skin off my face, 'cause I really hate being safe. The normals, they make me afraid. The crazies, they make me feel safe. I'm nuts, baby, I'm mad. The craziest friend that you ever had. You think I'm psycho, you think I'm gone. There's a psychiatric, something is wrong. Over the bend, entirely bonkers. You like me best when I'm off my rocker. Tell you a secret, I'm not alarmed. So what if I'm crazy? The best people are. All best people are crazy. All best people are. Where is my prescription? Doctor, doctor, please listen. My brain is scattered. You can be Alice, I be the Mad Hatter. Now I'm peeling the skin off my Face, 'cause I really hate being saved. The normals, they make me afraid. The crazies, they make me insane. I'm not, baby, I'm mad. The craziest friend that you ever had. You think I'm psycho, you think I'm gone. Tell them psychiatric, something is wrong. Over the bend, and I really bonkers. You like me best when I'm on my rocker. Tell you a secret, I'm not alarmed. So what if I'm crazy? The best people are. Oh, you think I'm crazy? You think I'm gone. So what if I'm crazy? All the best people are. And I think you're crazy too. I know you're dumb. That's probably the reason that we get along. I'm not, baby, I'm bad. The craziest friend that you ever had. You think I'm psycho, you think I'm gone. There's a psychiatric, something gets wrong. Over the bend, and I really bonkers. You like me best when I'm on my rocker. Tell you a secret, I'm not alarmed. So what if I'm crazy? The best people are. All best people are crazy. All best people are. All best people are crazy. All best people are. Dziękuję.
Angelika.
Widać jest po tobie, że naprawdę dobrze czujesz się na scenie i podobała mi się interpretacja tej piosenki, chociaż piosenka była bardzo energiczna, ale wydaje mi się, że poradziłaś sobie z nią i mi się podobało.
Kinga, no, mi się podoba twoja barwa głosu. Ciekawa, naprawdę fajna, ale jestem zdania, że trochę ta muzyka cię zdominowała tym razem. Ja na przykład bardzo chętnie bym zobaczyła cię w jakimś innym gatunku muzyki. Nie wiem, jak to moje koleżanki, jury, ale generalnie mi się podobało.
Kinga, najpiękniejsze rzeczy widzi się sercem, dlatego zawsze, kiedy przeżywamy, marzymy, całujemy, zamykamy oczy, ale na scenie ważny jest kontakt wzrokowy. Ty w zasadzie 3/4 utworu miałaś oczy zamknięte, byłaś mocno w sobie, byłaś skupiona. Biorę poprawkę na to, że tutaj stres zrobił swoje, chciałaś jak najlepiej wypaść.
I wolałaś jakby w sobie przeżywać to wszystko i widzieć to, co się dzieje w środku. Niemniej jednak pamiętaj, żeby jednak czasem spojrzeć przed siebie.
Postaram się następnym razem, jeśli...
Mhm. Bardzo fajnie zaśpiewałaś. Uważam, że piosenka jak najbardziej dobrana do twoich możliwości. Podoba mi się, jak fajnie sobie między rejestrami przechodzisz swobodnie. I jeszcze jedna rzecz. Musisz troszeczkę się rozluźnić, bo nie można się bardzo spinać tak na zewnątrz, bo w momencie, kiedy poczujesz rozluźnienie mięśni takie totalne, to nagle się okaże, że masz o połowę większy głos. Możesz się zdziwić, ale wtedy dopiero będziesz mogła fajne rzeczy zaśpiewać. Bardzo ładne.
Ja wokalnie nie mam żadnych uwag. Gdybym zamknęła oczy, co zresztą zrobiłam przez chwilę, i tylko słuchała tego, jak śpiewasz, świetnie. Muzyka była trochę za głośno. Faktycznie to, co powiedziała moja przedmówczyni, że muzyka cię zdominowała. Być może to było to, że ona była po prostu za głośno.
Znaczy powiem szczerze, że po prostu się w sumie na początek zapomniałam nawet o tym, żeby może tak trochę się poruszać na tej scenie i tak trochę coś zaprezentować sobą i żeby trochę przekazać tej muzyki innym, ale w sumie być może trochę też stres zrobił swoje, ale wydaje mi się, że tak.
No właśnie i o tym chciałam powiedzieć, że kiedy cię tylko słuchałam, świetnie. Jednak kiedy patrzyłam, scena to jest również to, co widzimy.
Mhm. Tak.
Czyli to, jak się poruszasz, jak się zachowujesz, jakie masz gesty, a może powinnaś też trochę tańczyć? Bo to jest taka muzyka, która jednak prowokuje, żeby wokalistka coś ze sobą zrobiła i zrobiła show nie tylko swoim głosem, który zresztą uważam, że ma potężny potencjał, ale również ciałem.
No tak, trochę jednak. Tak.
Ciało masz niczego sobie. Także myślę, że jeszcze wiele przed tobą i możesz wiele wywalczyć. Trzeba popracować, ale wygląda to całkiem nieźle. Jury jest zgodne. Dostajesz przepustkę do półfinału.
Bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło. W sumie to się nie spodziewałam. <laughs> Tak, ale no, zobacz, dziękuję bardzo.